Hej dziewczyny, dzisiaj filmik z samochodu, jestem na zakupach i muszę na kogoś poczekać. I tak sobie pomyślałam, że Wam szybko dzisiaj nagram filmik w totalnie innej lokalizacji. W ogóle nie powinnam Wam dzisiaj jeździć samochodem, bo wszedł mi taki nerwoból tutaj z tyłu w kark, że nie mogę dobrze głowy w tą stronę skręcić. To jest niebezpieczne, tak się nie powinno robić, ale e, jadę jeszcze dzisiaj do apteki i kupić sobie jakieś tam tabletki przeciwzapalne czy przeciwbólowe, żeby to trochę przeszło. A przychodzę do Was dzisiaj z recenzją pani Biedronki, która ze mną podróżuje w samochodzie i to jest jedyny obcy akcent oprócz mnie i torebki w moim samochodzie, bo ja nienawidzę, jak mi tu coś dynda, czy, czy lata, czy jakieś tam, nie wiem, w nawiewach coś. Nie lubię takich rzeczy. Pani Biedronka pochodzi z Bath and Body Work, um, Works i to jest um, zapach, który oni tam, urządzenie jakby ogólnie, który, uuu, trzęsiecie się, e, które oni ogólnie sygnują jaki taki produkt Clip and Go, czy Take and Go, coś w tym stylu. To ma tutaj z tyłu taki klipsik ym, i nie jest to generalnie przeznaczone do samochodu, bo to można równie dobrze w pokoju sobie gdzieś zaczepić, czy tam, nie wiem, w torbie, jakby ktoś chciał. W każdym razie to jest mobilne i można to w różnych miejscach przyczepiać i to tak fajnie akurat pasuje tutaj albo jak ktoś ma z tyłu, tą z przodu, jaki tam e, osłonkę przeciwsłoneczną, albo z boku ja sobie wkładam tutaj na dole, mm, no wiecie gdzie, ten taki schowek tam, wciskam ją w drzwiach. Sam, sam ten pojemniczek, to co trzyma, ta sama Biedronka kosztowała chyba dziewiętnaście dziewięćdziesiąt z tego co pamiętam, więc to nie jest tanie. Ale to jest, umówmy się, w zakup jednorazowy i to raczej nie jest taka rzecz, która by miała, nie wiem, ule, ulec szybko jakiemuś zniszczeniu. Natomiast tutaj w środku Biedronka się odkręca i ona ma, zobaczcie, takie wkłady. I te wkłady przypominają mi takie wkłady, które były w, w Airwicku czy w Breeze, w jakichś takich tych, wiecie, zapachach domowych. To jest taki żel tu w środku pływa, który wkłada się w domu w takie urządzenia przeważnie, które ciepło wytwarzają, czyli w kontakt gdzieś tam albo w takie wolno stojące. I taka wkładka, wkład do odświeżacza, przenośnego odświeżacza, tak to jest napisane, też nie kosztuje mało, bo około tam chyba siedemnaście złotych. Natomiast na opakowaniu tu jest napisane, że zapach utrzymuje się cztery sześć tygodni w zależności od temperatury. Jaki zapach to jest, tu nie jest napisane, natomiast to jest um, Coś tam wanilia i ciasteczka, taki słodki, coś w tym stylu. I teraz tak, plus niewątpliwie jest taki tego um, zapachu, tego odświeżacza, że nie pachnie to bardzo mocno. Ja nie lubię, kiedy w samochodzie coś bardzo intensywnie pachnie, szczególnie jeżeli kabina samochodu nie jest duża, no to wtedy ten zapach też nie może być zbyt intensywny, bo mnie zaraz boli gardło i zaraz mi z oczu leci i z nosa, i jest mi niedobrze i boli mnie głowa. E, dlatego to już jest plus, że to zbyt intensywnie nie pachnie. I bardzo, bardzo długo się utrzymuje, bo skoro to miało wytrzymać do sześciu tygodni, a ja z tym jeżdżę trzeci miesiąc, to jest naprawdę długo. Więc jest to wydajne. Ja na pewno jak będę teraz w Warszawie, to kupię sobie jakiś inny zapach. Jeżeli lubicie, nie wiem, jeżeli mm, lubicie bardzo intensywny zapach w samochodzie, czy taki, który właśnie się razem z powietrzem uwalnia, to może tego typu rozwiązanie dla Was nie będzie. Natomiast jeżeli nie lubicie jakichś dyndających choinek i nie lubicie, żeby w samochodzie bardzo, bardzo intensywnie czymś pachniało, ale nie tylko w samochodzie, bo jak mówię, to można e, równie... Myślałam, że ja się trzęsę. <laughs> Możecie to równie dobrze, nie wiem, brać gdzieś ze sobą, em, gdzieś przymocować na biurku w biurze, żeby wkoło biurka roztaczał się delikatny zapach. To jak najbardziej Wam polecam. Wybór e, zapachów jest bardzo duży i wybór tych e, jakby tych opakowań na te zapachy też jest bardzo duży. Jakby się ktoś uparł, to nawet nie, nie trzeba mieć tego opakowania. Sam ten wkład będzie dość fajnie pachniał. Bo tak naprawdę to jest tylko e, kwestia estetyki tego, e, tego zapachu. No ja taką sobie biedronkę słodką wybrałam, natomiast tam są jeszcze takie w ogóle, takie wiecie, zwykłe, że tylko czarne kółko, czy, czy jakieś inne zwierzątka są. I co jest jeszcze ciekawe, że jak <laughs> kupowałam, to była wyprzedaż świąteczna i na przykład renifery, Mikołaje i inne takie kosztowały chyba cztery czy pięć złotych. Ale no stwierdziłam, że nie będę jeździć z reniferem cały rok. Chociaż... Dobra, to wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, jakich odświeżaczy wy w samochodzie używacie, czy w ogóle używacie, czy nie używacie i jakie lubicie. Może dacie mi cynk na coś fajniejszego, to chętnie się dowiem i wypróbuję. I do jutra. Cześć!